Cześć, witajcie serdecznie. Ostatnie sprawdzenia, czy wszystko jest idealnie, czy wszystko pięknie działa, czy nie. Jedziemy z tym koksem. Jedziemy? Jedziemy.
Jedziemy?
Jedziemy.
Jedziemy.
Haha, podwójne potwierdzenie. Witajcie serdecznie. No cóż, taki poranek, że trzeba być pobudzonym od rana, od 5, od 4:30. No ale nic, takie warunki na Suzuce już chyba jedyny raz w tym sezonie, ostatni raz w tym sezonie, nie jedyny, ostatni raz w tym sezonie będziemy mieli właśnie takie warunki.
Jedziemy?
Witajcie serdecznie, witajcie po dwóch treningach. Już mamy godzinę 13, a już dwa treningi za nami. A tak naprawdę już o 9:30 było po tych treningach jeden dłuższy, co się ostatecznie niezbyt udało. Wiemy, że miały być dzisiaj testowane opony Pirelli na sezon 2023, dlatego dołożono 30 minut do czasu drugiego treningu, ale ostatecznie nie udało się ich przetestować, ponieważ padało na Suzuce, co było wiadomo tylko 2 tygodni. Ale oczywiście, wiadomo, to jest wszystko wysyłane wcześniej. Natomiast ja się zastanawiam, dlaczego Pirelli wobec tej słabości swojej mieszanki na mokrą nawierzchnię nie wzięło na przykład jakiegoś nowego prototypu i nie przetestowało właśnie w takich warunkach, bez konieczności marnowania wody, bez sztucznego polewania, jakiejś nowej opony, która dałaby jakąkolwiek przewagę, jakiekolwiek możliwości jazdy na oponie właśnie na mokrą nawierzchnię w Formule 1, no ale to już inna sprawa. Te testy zostały przełożone na tor w Meksyku i teraz będziemy mieli dwa tory z rzędu, kiedy będziemy mieli właśnie takie testowanie opon Pirelli na 2023 rok. Najpierw w USA, a potem w Meksyku, ale to dopiero za 2 i 3 tygodnie. Nie skrócono tego drugiego treningu, w związku z tym harmonogram weekendu pozostał bez zmian i mamy... Witajcie serdecznie, pozdrawiam właśnie w pracy, niektórzy to tak poprzeszkadzam trochę, nie? I mieliśmy ostatecznie 90 minut jazdy i powiem Wam szczerze, tak ogólnie patrząc na ten dzień, patrząc na to, jak mokry był tor, to było całkiem sporo tej jazdy. Patrzę na to, ile pokonali okrążeń kierowcy, no to po 20-30 okrążeń, niektórzy nawet 29-30 były takie przebiegi, co jest fajne, no bo bardzo męczyliśmy się podczas tych sesji mokrych, kiedy nic nie było jazdy, trzeba było zapełniać jakoś ten czas antenowy, a tym razem mieliśmy naprawdę sporo akcji, chociaż takiej akcji w miarę umiarkowanej. Nie działo się aż tak dużo, żeby były jakieś czerwone flagi czy coś w tym stylu, no ale od razu już teraz chcę Wam powiedzieć o tych dwóch wtopach niesamowitych, jakie dzisiaj miały miejsce na Suzuce, bo powiem wam szczerze, takich jaj to przez pewien czas mówię, chyba czemu oni włączyli mój wyścig na Suzuce z iRacing? Bo tak, rozbija się po fladze, potem myli trasy, no to musi być jakiś mój wyścig. No nie, okazało się, że to była Formuła 1 na żywo.
Najpierw zacznijmy od błędu Micka Schumachera. <clears throat> Mick Schumacher rozpoczął w Singapurze rozmowy w sprawie przedłużenia kontraktu z Haasem. Najpierw były to rozmowy z Güntherem Steinerem, z managementem Micka Schumachera, a w Austin w najbliższym wyścigu Formuły 1 w USA mają być te rozmowy prowadzone z obecnością Gene'a Haasa, czyli właściciela zespołu. No i Mick Schumacher pięknie nam się zaprezentował przed milionami słuchaczy w ten piątkowy poranek i rozwalił się już po fladze w biało-czarną szachownicę i to nawet nie po fladze, ale jeszcze po okrążeniu, kiedy dojechał na pola startowe, zaliczył próbny start i potem miał sobie tylko wrócić do boksów. I się chłop wtedy rozwalił. No wow. Jasne, no błędy się zdarzają, zaskoczyły go warunki i tak dalej, ale no wtedy twoim zadaniem jest wrócić do boksów. Bezpiecznie wrócić do boksów, spokojnie wrócić do boksów. Mickowi Schumacherowi się to nie udało. Mick Schumacher rozwalił się na tym swoim okrążeniu dojazdowym do boksów, do alei serwisowej. No i to była bardzo kosztowna wpadka, ponieważ ucierpiał nie tylko jego tutaj jakiś taki imidż, powiedzmy, czy nie tylko jego duma, no ale też mocno ucierpiały finanse Haasa. Ja przypomnę, że przed tym weekendem wyścigowym Mick Schumacher był liderem tej Destructors Championship, czyli takiej prowadzonej przez fanów klasyfikacji tego, ile dany kierowca narozbijał bolidów w swoim zespole, ile to kosztów dla zespołu wygenerowało. I Mick Schumacher przed tym wyścigiem, czy przed tym Grand Prix, przed tym weekendem wyścigowym na Suzuce miał 3,4 miliona strat spowodowanych właśnie rozbiciami samochodu. Pamiętamy ten przepołowiony bolid w Arabii Saudyjskiej, pamiętamy prawie identycznie przepołowiony bolid w Monako, pamiętamy inne wpadki. No i teraz po raz kolejny doszły duże, duże zniszczenia. Co Mick zniszczył? Nos 125 tysięcy, przepraszam, przednie skrzydło 125 tysięcy dolarów. Nos podobna kwota. Po dwóch kołach zniszczył, to jest 10 tysięcy dolarów, czyli mamy już ćwierć miliona dolarów. Dodatkowo doszło do tego przednie zawieszenie w całości i z jednej, i z drugiej strony, no to mamy kolejne 200 tysięcy dolarów, czyli mamy już 450, prawie 500 tysięcy, ale do tego doszedł jeszcze, no prawdopodobnie, bo nie wiadomo, monokok nadwozie, jak to zwał, tak to zwał, w każdym razie to wszystko, do czego wszystko inne jest przyczepione, czyli nadwozie samochodu. Haas postanowił, że po tak dużym uderzeniu tam jedno z kół odbiło się od bandy i mocno uderzyło w ten monokok, żeby nie ryzykować, żeby nie było tak, że jutro na przykład rano okaże się, że o kurczę, albo w nocy, że o kurczę, mamy uszkodzenia, trzeba złamać ciszę nocną, chłopy muszą pracować przez całą noc, a nie wiadomo, czy się to uda naszykować. Postanowili, że dziś to muszą już wymienić prewencyjnie i dopiero teraz wezmą to na prześwietlenie, na normalnego rentgena i sprawdzą, czy tam nie ma jakichś pęknięć. No ale to zabrało Mickowi Schumacherowi cały drugi trening, czyli te półtorej godziny jazdy jest w plecy, a przecież to jest kierowca, który nie miał dotąd zbyt wielu okazji do jazdy <clears throat> w na Suzuce. Nie wiem nawet, czy Formuła 2 tam jeździła w 2019 roku, czy on w ogóle miał okazję do ścigania się na Suzuce. Jeżeli nie, no to bardzo, bardzo kosztowny błąd. No i do tego swojego rachunku 3,4 miliona, które miał wcześniej, teraz dopisuje prawie milion czy ponad milion, zobaczymy. W każdym razie przekroczył już 4 miliony strat i Nicolas Latifi no teraz pozazdrościł mu wyraźnie, szukał chłop w drugim treningu możliwości dogonienia Mika, bo ten Nicolas Latifi ma tylko 3 miliony strat, więc gdzieś musi te 1,5 miliona teraz wysupłać chłop na koniec swojej przygody z Williamsem. No ale to jest taka bardzo kosztowna i wstydliwa wpadka Mika, że właśnie w takim momencie, że de facto już o nic nie walcząc, jadąc spokojnie, mając całą sesję w takich warunkach, czy w podobnych warunkach za sobą, zaliczył no taki aquaplaning. Okej, złapało mu tam tył, no ale to nie powinien był po prostu tak cisnąć. Jasne, że z mojej pozycji łatwo się mówi, ale ja nie jestem w pozycji kierowcy Formuły 1, ja nie walczę o kontrakt na kolejny sezon, więc ja mogę sobie krytykować, a Mick powinien lepiej jeździć zwyczajnie, no i na pewno nie pomógł sobie w Haasie tym rozwaleniem samochodu. Zobaczymy, jak to będzie, jak to wpłynie na jego rozmowy. Günther Steiner już to skomentował, powiedział, że jest to frustrujące, irytujące i rozczarowujące, że Mick Schumacher rozbił ten samochód, bo to jest czas pracy dla ekipy, to są koszty, na szczęście mają wszystkie części na miejscu, no ale to nie jest coś, na co liczyli, biorąc pod uwagę to, że przygotowują się do weekendu, że te warunki w drugim treningu mogą być podobne, jak będą w wyścigu, no i trzeba się było po prostu przygotować, trzeba było wykorzystać. To Mick Schumacher tego zupełnie nie wykorzystał. No i to jest duży minus, szczególnie biorąc pod uwagę wysokie miejsca Kevina Magnussena, bo w pierwszym treningu był piąty, w drugim treningu był szósty, więc to są, przepraszam, odwrotnie, szósty w pierwszym treningu, piąty w drugim treningu, więc to są takie pozycje, które no powiedzmy, że jeszcze nie świadczą, ale mogą sygnalizować, że być może Haas ma dobry bolid na ten tor, no a tego Mick Schumacher sobie nie sprawdzi. Druga taka wstydliwa wpadka z dziś, no to jest Nicolas Latifi i powiem Wam szczerze, tu pamiętam Top Geara i jak śmialiśmy się na początku tego Top Geara z trójką prowadzących, czyli z Clarksonem, Mayem i Hammondem, jak to kapitan Snuja, czyli James May, nie potrafi się odnaleźć na torze, jak gubi się na torze wyścigowym i to było w ogóle memiczne. A tu przyjeżdża nam kierowca, no dobra, okej, nie ścigał się dotychczas na Suzuce. Przyjeżdża chłop na Suzukę, na jeden z najbardziej znanych torów wyścigowych na świecie i myli tory. Wow, no dobra, tam okej, można się pomylić, bo dwa zakręty obok siebie, tam też był asfalt, tu był asfalt. No tu nie było tarki, no ale to co z tego, że nie było tarki. <laughs> Ale to też jest fajne, że on był w stanie skręcić w ten zakręt pomylony, w ten swój, który sobie wyimaginował. To widać, jak dohamował bardzo, jak tam było, jaki tam był zapas jeszcze, jeżeli chodzi, jaki on ma zapas, jeżeli chodzi o hamowanie, jak on się 30 metrów wcześniej <laughs> jeszcze mieści w wierzchołek. Niesamowicie śmieszna sytuacja. No i to można by było jeszcze jakoś tam, no nie wiem, wytłumaczyć chwilową pomrocznością jasną, no czymkolwiek można było, oj, ups, sorry chłopaki, pomyliłem się, no.
No nie zdarzało się najlepszym, no ale dobra, ale mi się może zdarzyć, no dobra, zapomnijmy o tym. Natomiast chłop w ogóle tak zgłupiał z tego wszystkiego, zorientował się dość szybko, że popełnił błąd i to taki, no mega śmieszny. No i nie wiem, co się stało z samochodem, coś dziwnego się dzieje z samochodem, ale jakby coś to ze mną jest okej. Głupi samochód. Nie, no po prostu jest zbyt śmieszne, żeby to komentować, bo ja tu próbuję jeszcze ubarwić, ale to samo w sobie jest tak <laughs> śmieszne i głupie, <laughs> i żeby się potem jeszcze tak tłumaczyć z tej wpadki, że no, tam widać wyraźnie, że nie było nic dziwnego poza zachowaniem kierowcy, to nie było nic dziwnego w zachowaniu samochodu, nie pojawił się żaden uślizg, nie wiem, nie pojawił się nagle skrzat jakiś z tablicą, że skręć tutaj. Na słuchawkach też nie było powiedziane, że skręć w złą drogę. Swoją drogą to jest droga, <clears throat> ta, w którą skręcił Nicolas Latifi, to jest inna nitka toru, taka bardzo stara, używana głównie w Azji, tylko głównie na wyścigach takich lokalnych, na Suzuce. Ona jest tam znacznie krótsza, trwa 58 sekund, więc może Latifi tak sobie myślał, a przećwiczę, może w kwalifikacjach nikt nie zauważy i będę miał pole position, nie? No ale nie, no skręcił po prostu chłop za wcześnie, skręcił nie w ten wierzchołek co trzeba, skręcił zdecydowanie i tak się zorientował i jeszcze tłumaczy się głupio, że nie wiem o co chodzi, dziwnie, dziwnie ten samochód się zachowuje, ale ze mną wszystko ok. Wow! I powiem Wam szczerze, jeszcze taka sytuacja, te wszystkie ostatnio na temat Micka Schumachera i wcześniej to samo zdanie padło w przypadku Yukiego Tsunody, że no, kierowca to potrzebuje 3 sezonów, żeby w pełni pokazać swoje możliwości i dopiero po tych 3 sezonach można go oceniać. Ja jestem z czasów z Formuły 1 sprzed 15-20 lat, kiedy jak ktoś robił takie głupoty, to po prostu wylatywał po pół sezonu, nawet nie, że po sezonie dwóch, po pół sezonu gościa nie było, a sezon przetrwać to już była sztuka. A tutaj teraz, ja nie wiem, takie państwo opiekuńcze się w Formule 1 zrobiło i żeby nie narazić czyichś uczuć, to my musimy go 3 lata przetrzymać, nawet jak widzimy, że nic nie potrafi, że nic z niego nie będzie, to my musimy go 3 lata przetrzymać, no bo może w ostatnim wyścigu trzeciego sezonu tak błyśnie, że my go będziemy chcieli zatrzymać. Wow! Nie, nie rozumiem tego. A to, co dzisiaj zrobił Nicolas Latifi, to jest tak śmieszne, ale tak niestety przykre, że taki ktoś jest w Formule 1. Jeżeli chodzi o... Ja nie mam nic do gościa, jeżeli chodzi o... Chociaż ta dzisiejsza lekcja była przekomiczna, ale on pewnie sam wpadł w panikę. Nie mam nic do niego jako osoby. Zapewne jest mega miłym, fajnym gościem, ale jako kierowca już dawno w Formule 1 go nie powinno być. No tyle, że zmienił losy Mistrzostwa Świata.
To tyle można w jego przypadku powiedzieć, no i niewiele więcej. I sporo nam samochodów bezpieczeństwa na torze wywołał, także no, tyle z niego pożytku. Dobra, przechodzimy już teraz do tych, którzy byli na czele. A na czele nie było w żadnym z treningów ani kierowcy Red Bulla, ani kierowcy Ferrari. To jest dość dziwne, zazwyczaj któryś tam z nich się pojawia. Tym razem w pierwszym treningu Fernando Alonso. Widziałem nawet gościa, który postawił, ile to było? 40 zł czy 50 zł na to, że Fernando Alonso będzie na pierwszym miejscu w pierwszym treningu. Kurs był 60, więc sporo gość wygrał. No, to trzeba było przewidzieć. 40 zł chyba postawił i wygrał 2400. Coś w tym stylu. Także no, to ciekawe, może to Fernando stawiał. W każdym razie Fernando Alonso, no wiemy, że to jest dobry zawodnik na deszczu. Generalnie na deszczu te umiejętności, ta różnica umiejętności pomiędzy kierowcami odgrywa większą rolę, dlatego mogliśmy tutaj zobaczyć Fernando Alonso właśnie na szczycie, ale Esteban Ocon nie był wcale dalej, jeżeli chodzi o ten pierwszy trening, był na czwartym miejscu. Alpine akurat wybrał dobry moment, to były takie idealne warunki, kiedy jeszcze nie padało mocniej, a kiedy już trochę było przesuszone, na tych oponach przejściowych dali radę ten wynik wykręcić. Pomiędzy nimi kierowcy Ferrari, którzy jeździli generalnie dość dużo. W pierwszym treningu na przykład Mercedesy czy Max Verstappen, Sergio Perez, oni wyjechali i George Russell, oni wyjechali tylko na jeden wyjazd. W ciągu godziny tylko jeden wyjazd wykonali i no tu w przypadku Maxa Verstappena był całkiem fajny wynik, bo to było szóste miejsce. Sergio Perez był 10., George Russell bardzo narzekał, dopiero 18. Ale no to były takie, no powiedzmy, lekceważące troszkę wyjazdy dla tych warunków, no ale trzeba było sprawdzić akurat te przejściowe opony, tak wybrali ich broszka. Myślę, że Ferrari może być, Ferrari zapowiada, tak bardzo zrzuca ciężar odpowiedzialności i to, kto będzie faworytem na Red Bulla. Natomiast ja myślę, że w niektórych momentach, w niektórych sektorach Ferrari może być bardzo mocne. Pytanie, jak potem będzie silnik Ferrari mocny na prostych. Wiemy, że oni kombinowali w ostatnich wyścigach z odkręceniem mocy tej jednostki, żeby po prostu mieli większe szanse z Red Bullem. Red Bullem, który teraz jest znowu badany pod kątem ciekawego działania zawieszenia, które tak nagle zapada się przy określonej prędkości, powoduje, że te opory są znacznie niższe i dlatego Red Bull jest w stanie wyciskać znacznie wyższe prędkości niż na przykład Ferrari w podobnych warunkach. No i Ferrari być może będzie mocne, jeżeli popracują nad prędkościami na prostych. Jutro będzie ciekawie, jutro ma być jedyny suchy dzień w trakcie tego weekendu wyścigowego, więc te wyniki z dziś mogą nie być jakoś mega miarodajne. Zawsze patrzę pod tym kątem na drugi trening, wydaje się on no, bardziej reprezentatywny, to jest podobna pora jak wyścig, jak kwalifikacje. No ale dziś to było tak średnio. Myślę, że raczej nie będzie jutro tak, że będziemy mieli Russella i Hamiltona na dwóch pierwszych miejscach, bo to Mercedesy właśnie zdominowały tę sesję. No tutaj dużo zależy od podejścia po prostu ekipy, podejścia kierowców. Jeżeli chcą ryzykować, a widzieliśmy, że George Russell no, dość mocno cisnął, Lewis Hamilton zresztą też, no to jeżeli oni chcą cisnąć, chcą ryzykować, to wtedy będą dobre czasy w takich warunkach, no ale to zawsze jest pewne ryzyko, że po prostu się to może skończyć źle. Inni mogli troszkę odejmować, chociaż Maxa Verstappena akurat bym o to nie podejrzewał. On dzisiaj stracił prawie 0,9 sekundy do George'a Russella, który był najlepszy w tym drugim treningu, za nim Sergio Perez, także dwa pierwsze rzędy, tak teoretycznie, hipotetycznie dla Mercedesa i Red Bulla. Słabiej troszkę Ferrari poszło, ale oni mieli inny program. Leclerc też się trochę męczył w tym drugim treningu i myślę, że oni jutro jednak odpalą i jeżeli miałbym już teraz mówić o tych faworytach na kwalifikacje, to powiedziałbym właśnie o Maxie Verstappenie raczej, a dopiero za nim będą Charles Leclerc i Carlos Sainz, chociaż zobaczymy. Ferrari jest mocne w kwalifikacjach, Ferrari już w tym sezonie 11 razy stawało na pierwszym polu startu, czy sam Charles Leclerc te 11 razy startował z pole position, do tego Carlos Sainz jedno dołożył, więc no, te statystyki w kwalifikacjach mają piorunujące. Gorzej jest oczywiście w wyścigach. Słabiej dzisiaj, jeżeli mamy tak na szybko wymienić, na przykład McLareny, które w drugim treningu były daleko, ale one też miały troszkę inny program. Cały czas mocne były Alpine. No, tu pytanie, co będzie się jutro działo na przykład z Alfą, bo dzisiaj Valtteri Bottas był na miejscu 8, Guan Yu był na miejscu 10, także no, całkiem taki pokaz siły. Ten tor też może im wreszcie pasować, przecież oni od Grand Prix Kanady zdobyli jeden jedyny punkt i to zdobył Guan Yu Zhou, więc generalnie w wykonaniu Valtteriego Bottasa ta druga część sezonu jest póki co fatalna, po prostu fatalna i biorąc pod uwagę takie szalone rezultaty, jakie mieliśmy na przykład w przypadku Alfa Tauri w Singapurze, no to Alfa może drżeć o to swoje szóste miejsce i ja nie zdziwię się, a raczej ktoś już dawno powinien ich wyprzedzić, skoro Alfa zupełnie nie zdobywa punktów, no bo nie da się chyba utrzymać szóstego miejsca w generalce, jeżeli nie zdobywasz punktów. No i cóż, dzisiaj standardowo raczej dużo jeździł bardzo Latifi, to wynika z tego jego dość wysoka pozycja, bo 12 w drugim treningu. Alex Albon też nieźle, a troszkę gorzej szło na przykład Alfa Tauri. I to jest też pytanie, jak Alfa Tauri po tym dobrym wyniku w Singapurze będzie w stanie teraz na tym torze o trochę innej charakterystyce się sprawować. Jeżeli mam jeszcze omówić sobie te wydarzenia z ostatnich dni, no to warto powiedzieć o środowym rozstrzygnięciu, a raczej braku rozstrzygnięcia w sprawie afery finansowej. Wiem, że już troszkę jesteście znudzeni tym tematem i czekacie do poniedziałku. Ja też czekam, zobaczymy, co powiedzą w FIA. W każdym razie najnowsze wieści są takie, że oczywiście ten werdykt został przełożony, natomiast być może skończy się na tym, że tylko nieznacznie te dwie ekipy, o których się mówi, przekroczyły limity budżetowe i to będą niskie kary. FIA na pewno będzie broniła tych swoich orzeczeń finansowych. Według mnie to przesunięcie terminu raczej wiąże się z tym, że oni chcieli uniknąć, żeby ten temat limitów budżetowych wpłynął na przebieg czy na odbiór przez kibiców, przez zespoły, przez kierowców rywalizacji na Suzuce. Wracamy do Japonii po 3 latach, to też jest dość ważny rynek dla Formuły 1.
Więc nie chcą, żeby po prostu coś przyćmiło to święto na Suzuce, właśnie na przykład takie ogłoszenie, które jakie by nie było. I to nie chodzi o to, że na pewno jest grubo i są grube kary, dlatego zwlekają do poniedziałku. Jakie by nie było to orzeczenie, na 100% wywoła niesamowite, niesamowite dyskusje. Jestem ciekaw, jak zachowa się Mercedes, jeżeli nie będzie nagle kar, albo gdy powiedzą, że no były te bardzo minimalne przekroczenia i kary będą symboliczne, czy Mercedes nagle nie odwróci się od Mohameda Ben Sulayema, o którego bardzo chwali, którego no ufa mu, po prostu to czasem przypomina wypowiedzi Toto Wolffa, Lewisa Hamiltona, przypominają mi takie troszkę, no dobra, żeby tutaj nie, ale Mohamed, ufam Tobie, tak? I cały czas taką wielką wiarę i że kiedyś to zamiatano takie sprawy pod dywan. Oczywiście nawiązują do Ferrari 2019 roku, kiedy Ferrari kombinowało z pomiarem przepływu paliwa, potem w 2020 roku Ferrari dostało za to taką cichą karę, dogadali się z Jeanem Todtem, że będą mieli skręcone silniki przez cały sezon, a w zamian za to nie będzie takich oficjalnych kar i oficjalnego dochodzenia. Takie rzeczy też się działy w Formule 1. Więc tutaj Mercedes i Lewis Hamilton wierzą, że na 100% tak nie będzie i że tym razem będzie wszystko krystalicznie czysto i winni zostaną ukarani. No ale jeszcze nie wiemy, czy ktokolwiek w ogóle jest winny, więc czekamy i myślę, że po prostu w poniedziałek wiele się dowiemy i będzie to temat numer 1 przez 2 tygodnie tej przerwy, jaka czeka nas teraz, jaka będzie nas czekała w Formule 1. Witaj, Michał. Dobra, Max miał problem z oponami w drugim treningu, tak to by objechał Mercedesa. No tak, on tam bardzo długi stint zaliczył, po prostu też oni widać, że już się przygotowywali, Red Bull się przygotowywał pod tempo wyścigowe. Widać, że przeczuwali, że może być potrzeba jechania długiego stintu na tych oponach przejściowych i chcieli zbadać ich zużycie na tyle, na ile się dało w drugim treningu. Chcieli zbadać ich zużycie właśnie na dłuższym przejeździe, jak bardzo zamieniają się w te intersliki, jak trzymają temperatury, jak bardzo trzeba je dogrzewać, jak bardzo trzeba o nie dbać, jak bardzo trzeba zjeżdżać na tą mokrą linię, żeby przygotować się do wyścigu. Bardzo mądra taktyka, ponieważ w wyścigu jest duże ryzyko takich przelotnych opadów, czyli właśnie czegoś takiego, że popada troszkę, trzeba wyjechać na przejściówkach, ale wtedy w każdej chwili trzeba będzie zjechać, trzeba będzie wyczuć dobry moment. I kolejny temat, Max Verstappen, Mistrzostwo Świata. Nie będę już robił osobnego vloga o tym. Wiemy, że Max Verstappen, jeżeli w tym wyścigu dojedzie na pierwszym miejscu i zdobędzie punkt za najszybsze okrążenie, ma Mistrzostwo Świata. On po prostu musi zdobyć 8 punktów więcej od Charlesa Leclerca i 6 punktów więcej od Sergio Pereza. Dokładne wyliczenie macie na blogu, w jednym z wpisów jest co, jeżeli Max Verstappen ma drugą pozycję i best lapa, trzecią pozycję i best lapa i tak dalej. Jeżeli Max Verstappen dojedzie niżej niż siódme miejsce, jeszcze teraz nie zapewni sobie Mistrzostwa Świata, to przynajmniej tyle. Jeżeli dojedzie na siódmym miejscu lub niżej, o, w ten sposób. <clears throat> Dobra. Teorie będą zawsze dokładnie tak. Okej.
To patrzę, to tyle chyba, jeżeli chodzi o takie szybkie tematy, to podsumowanie. Ja teraz piszę dalej. Spróbuję bez drzemki. Piszę dalej Wam teksty, także będzie na blogu się działo do wieczora i potem rano o 5 się widzimy w drugim treningu w relacji live. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Tego sobie i Wam życzę. Połóżcie się dziś wcześniej. No i do zobaczenia jutro. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, a i dziękuję za wsparcie i zostawcie pierdółki, zostawcie jakieś łapki w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie polubienie, zostawcie komentarz pod tym filmem. Może zrobimy właśnie dla tych, którzy zostali do końca. Zróbmy konkurs. 30 zł na zakłady bukmacherskie od Fortuny wpada dla tej osoby, która najlepiej wytypuje wyniki kwalifikacji. Pierwszą trójkę dajcie. I ten, kto będzie miał najwyższe pozycje i tak dalej, trzy pierwsze miejsca, zgarnia 30 zł do Fortuny. Taka nagroda, ale nie na czacie, tylko w komentarzu pod tym filmem. Także zapraszam do komentowania. Bardzo dziękuję za wsparcie kanału na Tipo, na Patronite, na Buycoffee i na YouTubie. No i chyba tyle. I nie zapomnijcie o blogowej promocji z mubi. 150 zł wpada na Wasze konto, jeżeli zakupicie OC lub AC z blogowego linka, który znajduje się w opisie tego filmu. I to tyle. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć.